Już dwudziestego czerwca będzie miała miejsce premiera nowej książki Dzikiego Preppersa Tajemnica Bogactwa, czyli jak stworzyć biznes i być szczęśliwym. Przygotuj się na fascynującą podróż przez życie i sukcesy Dzikiego, człowieka, który z niczego stworzył imperium. Tajemnica Bogactwa to nie tylko książka, to inspirująca opowieść o przemianie, determinacji i niezłomnej woli. Dziki Preppers, znany również jako założyciel Królestwa Wolnych Słowian oraz licznych innowacyjnych marek i projektów, dzieli się swoją niewiarygodną historią o tym, jak z dna społeczeństwa wspiął się na sam szczyt. Wyobraź sobie człowieka, który po wyjściu z zakładu karnego, mając na utrzymaniu rodzinę, postanawia odmienić swoje dotychczasowe życie. Bez kapitału, ale z ogromną wiedzą, determinacją i wizją, zaczyna budować firmy, które obecnie są znane na całym świecie. Jak to możliwe? Właśnie ta książka odkryje przed Tobą sekrety sukcesu, który nie jest przypadkowy, ale jest wynikiem ciężkiej pracy, strategicznego myślenia i nieustępliwej wiary w siebie. Książka Dzikiego Preppersa to praktyczny poradnik pełen cennych wskazówek i konkretnych narzędzi, które pomogą Ci osiągnąć finansową niezależność i osobisty sukces. Autor przedstawia swoje doświadczenia i strategie, które zastosował, aby przekształcić porażki w triumfy. Znajdziesz tutaj odpowiedzi na pytania, jak zarabiać pieniądze, jak wyznaczać i realizować cele, jak budować trwałe biznesy, a także jak radzić sobie z długami i łączyć życie zawodowe z prywatnym. W Tajemnicy Bogactwa autor podkreśla, że kluczem do sukcesu jest mądrość życiowa, konsekwencja i umiejętność podejmowania świadomych wyborów. Poznaj zasady, które wyznają najwięksi. Dowiedz się, jak determinacja i ciężka praca mogą odmienić Twoje życie. Filozofia życia według Tajemnicy Bogactwa to przekonanie, że każdy z nas ma potencjał do osiągnięcia wielkich rzeczy. Autor dzieli się swoją historią, pokazując, jak zmiana i rozwój mogą prowadzić do niesamowitych rezultatów. Zachęca nas do samodzielności, praktycznego wykorzystania wiedzy i działania na rzecz innych.
Realistyczne podejście do życia i wyzwań, z którymi się mierzymy, są kluczem do osiągnięcia sukcesu i szczęścia. Tajemnica Bogactwa to nie tylko książka o zarabianiu pieniędzy. To przewodnik po życiu pełnym wartości i spełnienia. Jeśli chcesz zrozumieć, jak zbudować bogactwo i być szczęśliwym, sięgnij po tę niezwykłą pozycję. Dziki Preppers inspiruje, motywuje i pokazuje, jak zmienić marzenia w rzeczywistość. Premiera książki już dwudziestego czerwca. Nie przegap tej wyjątkowej okazji.